Zapraszam do recenzji następnej książki. Przede wszystkim chciałam pozdrowić naszych czeskich sąsiadów, bo na nasz rynek właśnie weszła nowa i bardzo mistrzowsko napisana książka. W pierwszym tomie całej serii Czarnoksiężnik, Władca Wilków, mamy opowieść utrzymaną w bardzo słowiańskich klimatach. Właśnie te słowiańskie klimaty ze słowiańskiej mitologii mocno przeplatają się w fabule, co moim zdaniem jest naprawdę bardzo urocze. <laughs> Nie wiem, czy wiecie, ale właśnie za tę serię autor otrzymał Nagrodę Akademii Science Fiction, fantasy i horroru w kategorii najlepsza czeska i słowacka książka roku. A to chyba raczej nie byle co. Głównym bohaterem całej serii jest legendarny i waleczny łucznik, Czarny Rogan, budzący strach i szacunek u gawiedzi i, co trudno się przyznać, mocno pobudzający moją wyobraźnię w ten zły, zły sposób. Jednak nie w głowie mu sława, pieniądze czy kobiety. Jest niczym bohater walecznego serca, zajęty mszczeniem się za zabicie swojej kobiety. Książka jest pełna heroizmu. I tak jak mówiłam wcześniej, mamy tutaj dużo wątków z mitologii słowiańskiej, szczególnie jeżeli chodzi o różnego rodzaju bóstwa czy słowiańskie mityczne stworzenia, których jest tu pełno. Nareszcie, nareszcie nie ma wampirów. <laughs> To, co mnie zachwyciło w tej książce, to także kobiety, bohaterki. Bohaterki waleczne, pełne inteligencji, sprytu. Naprawdę władcze, mocne. Można by było powiedzieć kobiety z jajami. <laughs> Czyli takie, jakie powinny być. Powiem Wam szczerze, próbowałam, czytając tę książkę, znaleźć jakiś moment, element, który mogłabym mocno zhejtować. Niestety nie udało mi się. Z wielką rozpaczą mówię Wam, polecam. Czeka Was dobra literatura.